Jesteśmy w Dzisławicach na Śląsku. Bierzemy Forda. Targujemy się. Sa, gość jedzie rowerkiem tego typu. Pasjonat jakiś. A my jesteśmy w miejscowości Komprachcice. Zatrzymaliśmy się w lasie, w lesie pooddychać powietrzem, bo są niesamowite lasy. Deszcz pada, ale bardzo fajny zakątek zorganizowany nad wodą. Uwielbiam takie klimaty. Przy samej drodze. Także fajnie. Jeździmy, zwiedzamy Polskę. Poznajemy ludzi. I nie tylko. Basen. To już coś. Miejscowość Niemodlin. Ładna zabudowa. Jesteśmy, niestety, auta nie kupujemy. Stan słaby. Silnik drży, rdza. Nie będę wam tego nawet pokazał, pokazywał. I lecimy w stronę Śląska. Na Dąbrowę Górniczą. I leci transport drewna. Wyprzedziliśmy już jedną ciężarówkę. Teraz przed nami druga. Ominąć przeznaczenie. <laughs> Wiem, że inaczej podkręcam. Jakaś awaria tiry.
Zawadzkie. Jesteśmy w ryneczku.
Skręć w prawo.
Mijamy Praszkę. Lecimy na Kluczbork. Ładna piąteczka wyjeżdża. A tu słynny na całą okolicę plac Rolls Royce'ami. I tu też ostatnio widziałem mega hit. Największa żabka w Polsce. Mamy dziś dwudziestego pierwszego lutego. Dużo słońca. Teraz chwilowo za chmurkami. dziewięć i pół stopnia. Czarnożyły, gmina wita. Tak, dokładnie. Czarnożyły. Wygooglujcie sobie to. Ruszam dzisiaj na Opole. Miejscowość Niemodlin. sto pięćdziesiąt kilometrów przed nami. Postaram się ciekawsze fragmenty nagrać.